W dzisiejszym vlogu
Widzicie to? No, niezbyt sexy.
przyłapałam go na gorącym uczynku.
I jeszcze te nóżki.
Czuję się obnażony.
I Voldemort powrócił.
Śmierciożercy są na powrót aktywni. Spaliśmy 3 godziny, ale słuchajcie, jest skandal. Jest taki skandal, bo mogliśmy spać 3,5. Nie ma żartów, bo okazuje się, Kamil mnie po prostu w konia zrobił. Mówił, że musimy wyjechać o czwartej, nie, o piątej. Piątej, że musimy wyjechać o piątej, żeby na szóstą być na parkingu, że będziemy jechać godzinę. A to jest nieprawda, słuchajcie. 35 minut. No w sumie no nie całe pół godziny, 25 minut snu poszło po prostu. Dajcie jakieś przysłowie takie mądre, żeby to, wiecie, wybrzmiało. Poszło jak odeszło, jak... O tej godzinie się poezji nie wymyśla, jeżeli się spało. Jeżeli się nie spało do tej pory, wtedy jak najbardziej, kochani. To wtedy nie ma bardziej sprzyjającej godziny dla poezji. Tak mi się wydaje po prostu. Chociaż słuchajcie, tak czuję, że powoli, powoli nadchodzi mnie wena. Powoli do mnie dochodzi piękno tej sytuacji. Ja tak naprawdę tego nie dostrzegam. Nic mnie tak bardzo nie boli jak wstawanie o takich godzinach. I słuchajcie, to przez całe życie tak miałam. Dotarliśmy na parking. Kamil ogarnia formalności. Jesteśmy, słuchajcie, przed czasem. To się nie zdarza. Gdybym miała pamiętnik aktywny, to bym zapisała w pamiętniku ten moment. Jezu, jak mnie lepiej jest tak zimno. Słuchajcie, w ogóle wysiadam z auta i mówię do Kamila, to jest szkło. A to był lód. Normalnie kałuż zamarzły. To był wielki błąd, żeby nie zrobić swoich bułek. To jest jedna z najsuchszych bułek wszechczasów, naprawdę. Ja jestem aż w szoku, że Kamil nie dostał czkawki, bo zawsze jak je coś, to jest chociażby lekko suche, dostaję czkawki.
I kosztowało 25 zł za jedną.
Tu nawet nie ma żadnego sosiku. A Wikusia, jak robi sobie kanapki na drogę, to zawsze jakiś sosik, jakaś pasta fajna. No, piszcie, czy chcecie takie przepisy na kanapki, takie podróżnicze, bo nie mów, są takie zajebiste moje kanapki.
A Kamil jak z tymi pierogami ostatnio. No, takie 5 na 10.
O nauce teraz będę mówił. Kącik naukowy Kamilka. Się ma czkawkę, to że trzeba ucisnąć krtań wystarczająco mocno i wtedy przechodzi razem z pulsem.
Problem jest rozwiązany raz na zawsze. No, ja bardzo lubię takie wybory i opcje.
Ja mam problemy z czkawkami i na 3 czkawki 2 razy zadziałało. Raz nie. No tak, całkiem nieźle.
Okej. I warto spróbować. Wreszcie jakby coś wam się stało, to nie przychodźcie do nas.
Spałam cały lot.
Ja też.
Dobrze, że wzięłam opaskę na oczy. Biegniemy teraz. Chciałam powiedzieć w sumie, że biegniemy, no ale dobra. Idziemy żwawym krokiem do naszego gate'u. To lotnisko jest tak gigantyczne. W ogóle się okazało, że pierwszy raz lądujemy w Niemczech. W sensie w ogóle jesteśmy w Niemczech. Nie wiem, czy bycie na lotnisku można uznać za bycie w jakimś kraju. Teoretycznie tak, praktycznie no tak średnio. I Wikusia, wiecie, z czym się rymuje, nie? Z kawusia. Bardzo dobrze mi tu podpowiadacie, widać, że bystrzy jesteście.
On na rowerku tu jedzie, patrz.
Ej, faktycznie, no. Więc ja bym bardzo chętnie znalazła kawusię i dzisiaj wyjątkowo mam ochotę na mrożoną. Bez kitu jest tu tak strasznie gorąco. Dodatkowo przez tą Kamila zajawkę na te nawilżacze powietrza i oczyszczacze powietrza, to ja w tym samolocie autentycznie się zastanawiałam nad tym, jaka jest procentowa ilość nawilżenia powietrza i dlaczego poniżej 5.
Bo my sobie dobijamy do 60 teraz.
Naprawdę.
W samolocie to było chyba 20, tak serio.
Nie. Ja się śmiałam, jak Kamil powiedział, że wstanę rano i będę czuła różnicę, ale naprawdę czułam. Ja, wiecie, jaki ja mam patent na zasypianie, bo ja mam wiecznie zatkany nos, to mówiłam wam, że po Podejrzewamy u mnie uczulenie na kurz i miałam zawsze wieczorem, jak szłam do łóżka, zatkany nos i dosłownie sypiałam leżąc tak. Widzicie to? No, niezbyt sexy. I tak musiałam leżeć i jeszcze jęczałam Kamilowi i regularnie się ze mnie śmiał, że mój ojciec, że muszę nos trzymać, że już mnie rączki bolą, chciałabym zasnąć, a nie mogę, bo trzymam ten nos. Jakbym nie trzymała, to bym się udusiła i stracilibyśmy tak cudownego człowieka. Planeta po prostu by zubożała. Nie mówcie, że nie. Czego się podśmiechujesz to?
Wszystko, co mówisz, jest prawdą. Szczególnie to, że mnie wkurzasz, jak tak robisz. Hitowy tekst już wikusiowy w łóżku. Ja już śpię, nagle. O, wykończy mnie ten katar.
Tak, to było właśnie. To od teraz już tak nie ma, naprawdę. No i dzisiaj, wiecie co? Ja wpadłam w delikatną panikę w tym samolocie. Nie wzięłam sobie swoich kropel na odetkanie nosa i boję się, że mi się zatka. O, auto jedzie! Nie no, hit. Gdzie jest moje auto? To jest dopiero życie i standard życia, jakiś poziom.
A jakby tego było mało, to obok nas jest turbochodnik, to szyb ultra szybkiego chodzenia.
A czemu my z niego nie skorzystaliśmy?
I my nie idziemy, nie mam pojęcia.
Bo mnie zagadali, jak zwykle to jest wasza wina, będziecie płacić za maść na odciski na stopy. Dobra, bo już mi ręka odpada od noszenia was.
Polecamy ubranka na walizki, bo się nie niszczą, a do tego od razu je widać.
Jakieś takie na przykład z wielką moją twarzą. Jak znacie jakąś markę, firmę, która robi kustomizowane na walizkę, to błagam, do mnie ją przyślijcie, bo ja chcę takie z twarzą Kamilka i z moją twarzą. Cisulko!
Trzymaj, bo muszę ściągnąć.
A jak mówiłam, że my jesteśmy gigantycznymi fanami kanapek, to nie wierzyliście. O, jaka trawa zielona! Ale pięknie można poczuć ten piękny tutaj francuski klimat. Nie, ale naprawdę jest bardzo ładnie, tak po prostu za oknem. Jest tak jak u nas w maju w Polsce. Pierwszy raz jesteśmy we Francji. Z nami ile? 2,5 godziny drogi. Będziemy 2,5 godziny jechać z takimi widoczkami. Dobra, kanapkę będę jeść. Mam jeszcze drugą z rybonem. Wzięliśmy, nie będziemy brać rybona, bo wiecie, to przecież będzie śmierdziało. Wzięliśmy jeszcze Snickersa i Kinder Bueno White na pół. <laughs> Jest afera. Zostałam oskamowana na pitos. Na lotnisku w Polsce zapłaciliśmy za te kanapki suche jak pięty Mojżesza, jakby powiedział mój brat. 26 zł, tak? Za jedną, czyli wychodzi to prawie 6 euro. Dobrze to przeliczam w mojej geniuszowej matematycznej głowie. Czy to już jest fizyka? To trochę w fizykę wchodzi. No z fizyki akurat nie byłam taka dobra, ja raczej byłam orłem z chemii.
Jeszcze ekonomia.
Ekonomia, to już w ogóle. Wracając, kochani, do meritum, za tą kanapkę, w której było tyle łososia, co mojej wiary w siebie. Zgadujcie ile w takim razie. Nie, naprawdę było dużo tego łososia. Zapłaciliśmy też 6 euro. Jakby czajcie. Ja nie chcę być tą osobą, która mówi: ojejku, tutaj jest tak zielono, niebo niebieskie, no kochani, pakujmy się. Ale niestety tak jest.
Kochani, tu temat jest taki, <laughs> okres wyborów, temat wyborczy. Pod naszą ostatnią współpracą na TikToku padł komentarz, że my powinniśmy być parą prezydencką. I był to TikTok, w którym udaję dziewczynę.
Pierwszym damem.
Zastanawiające. <laughs> Ale dobre by to było.
Wiesz, że ty tak żyjesz. Aktualnie to jest Swego życia, ty jesteś pierwszym damem. A ja mam faktycznie tyle stresu na głowie, co prezydent.
Może trochę jestem damą z goldenkiem. Tak jakby tu Sisula była. To by była masakra, koniec świata, no.
Ojejku, ona by się stresowała. Strasznie by się stresowała.
Ale wracając do tematów ważnych, miejcie to z tyłu głowy. W razie gdyby się okazało, że będziemy startować, to mamy nadzieję, że zagłosujecie.
Trzeba jakoś perspektywicznie po prostu pomyśleć o przyszłości, a nie, że to po prostu taki darmozja typowy w internecie siedzi w domu na dupie, nic nie robi, do roboty nie chodzi, narzeka, że musi wcześniej wstać.
Awans na politykę.
O tak. Kariery dobrej na jeszcze lepszą. Dwa ukochane zawody w Polsce. Kamil będzie startował w wyborach na pierwszą damę, pierwszego dama, i ja będę startować w wyborach na pierwszą Wikusię. Jeżeli chcecie być konkurencją moją w byciu pierwszą Wikusią, to możecie być pierwszą Wikuśką, pierwszą Wiktorią, pierwszą Wiciunią, Ciołakiem, ale Wikuśka już jest tutaj zarezerwowana.
No, a właśnie, co z naszym pieskiem drugim?
No to jest poważny temat, moi drodzy.
No, ale wszyscy pisali, że dwa pieski są, lepiej się wychowują, lepiej się kochają, jest więcej miłości.
Nie, był jeden komentarz, dziewczyna napisała, że będzie chyba jedyna, ale napisze, że drugiego psa wzięła i że jest niedobrze. Odłóżmy ten temat na inne czasy.
Jak tam, Pusiu? Kamilek ma lęk wysokości, nie śmiejemy się z tego.
Całe dłonie jest spocone, chcecie dotknąć? O stopach nie wspomnę.
To jest strasznie dużo w ogóle paralotniarzy lata. Co o tym myślisz?
Może to manekiny takie raczej puszczone tam z góry.
Żeby ładnie wyglądało. Taka atrakcja dla turystów.
Tak, sądzę, żeby był człowiek, który byłby gotowy to zrobić, bo po prostu ciało ludzkie nie jest przystosowane do takich rzeczy. Automatycznie dostajesz zawału, jak coś takiego robisz, serce ci pęka.
Przestrzeń. Tam jest droga. Tam jechaliśmy przedtem.
Room tour. Generalnie jak tu weszliśmy, to była po prostu świątynia, nie wiem czego, bo było bardzo czerwono, fajnie, klimatycznie. Natomiast nie mogłam się powstrzymać i już musiałam po prostu odsłonić tutaj okienko. Kamil już oczywiście poszedł nad wodę. Tak jak widzicie, przyjechaliśmy tutaj z Coca-Colą. Jesteśmy drugi raz z Coca-Colą na Tomorrowlandzie. Tu już jest taki klimat, że omygy. Tak, chodzą ludzie w takich super festiwalowych makijażach. Ogólnie mamy teraz 15 minut, dosłownie 15 minut, żeby się ogarnąć i mamy taką zapoznawczą kolację. Musimy sobie gdzieś tam wyjechać na górę. Także dosłownie umyjemy pewnie buzię i będziemy ruszać. Na szczęście później będzie można tu wrócić, bo teren festiwalu jest dosłownie spacerkiem można dojść. Fajna odmiana, bo na Tomorrowlandzie tym letnim było tak, że po prostu trzeba było koniecznie jechać transferem, busem, bo po prostu było bardzo daleko od hotelu. I byliśmy od tego uzależnieni, więc tutaj tak naprawdę teraz wyskoczymy sobie na tą kolację, będziemy mogli wrócić i się faktycznie ogarnąć. No, ale super jest, nie? Patrzcie, jaki widok jest. Ja cię kręcę. To taki jest widoczek, słuchajcie. Nie najgorszy, nie? Mój widok po wyjściu z kąpania. Fabulous! Jeszcze te nóżki.
Czuję się obnażony.
<laughs> Moje ciastka. Masz batony proteinowe.
Jak twoje? O!
Zarąbiste uczucie. Wykąpanie się. Prawda, czuję się jak młoda grecka bogini. Kolację nie poszliśmy i musimy teraz owsiankę. Nie, kochani, była kolacja o 17:45. Nie wyrobilibyśmy się, niestety. Bardzo żałuję, chociaż Kamil się cieszy. Tam się wjeżdżało kolejką do restauracji na górę, taką, wiecie, narciarską kolejką. Kamil powiedział, że nie wsiądzie do tego. Ja bym mega pojechała. Mówię do Kamila, to co, w ogóle nie pojedziemy sobie tą kolejką? Nawet jutro? Zobaczymy widoczków. Nie, no powiem wam, mega tu jest.
Użyłem włosy na twoim Dysonie.
Pokaż jak. Ale co do światła się pokaż bardziej. O Boże! Twoje naturalne włosy. Czy ty masz doczepy?
Nie, tupecik.
No, wzięłam Dysonika, kochani. Jeszcze się nie nauczyłam, co prawda, tych hollywoodzkich fal, loków, koków robić na nim, ale mega fajnie się po prostu tą szczotką suszy. Suszyłam tą szczotkę taką okrągłą. Fajne były takie, wiecie, podniesione, ale teraz sobie wzięłam taką po prostu rozczesującą, bo stwierdziłam, że i tak będą czapki, więc fajnie, żeby one były jak najbardziej wygładzone, niezelektryzowane. Jakby będę zadowolona, nie? Fajnie, że kupiłam jedzenie.
Super. Szybko mam czkawkę, mogę wam pokazać, jak ją się naprawia tym przyciśnięciem krtani. Patrzcie to, mam czkawkę, nie? I nie mam czkawki. Nie wiem, o co z tym chodzi, szczerze mówiąc. Oj, nie zadziałało. No trudno. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Na Tomorrowlandzie tym zwykłym były takie mega zestawy z najpotrzebniejszymi rzeczami. Były zatyczki do uszu koncertowe, peleryny przeciwdeszczowe, pomadki, tak, flaga Tomorrowlandu. Gogle! To są gogle.
Narciarskie, oj, fajnie. Teraz koniecznie musimy się na narty wybrać.
Takie kulaśne, tylko że jest jedna sztuka, sam raz dla ciebie.
O! To drugą kupimy. Ja będę miała różowe.
Dobra, kochani, sprawy się mają tak, że nam tutaj mikrofon lata, bo się normalnie, no śrubka się odkręciła i potrzebujemy zdobyć śrubokręt, więc jutro postaram się go zdobyć, a dzisiaj nagramy coś jeszcze telefonikiem. No, idziemy zrobić obczajkę. Całą drogę, jak tu jechaliśmy, Wicia mówi, że nie, tak te kolejki górskie to są chillowe, tu się nie ma czego bać. I ona sobie tu jedzie, ta kolejka górska, zobaczcie, ona sobie tu jedzie, jedzie, jedzie i tutaj spada w przepaść, dosłownie.
Nie, ona wyjeżdża na górę, tam jest taka.
Nie, ona spada tu w przepaść i później na górę, to prawda, ale najpierw w przepaść. Nie wiem, co gorsze, w przepaść czy pod górę.
Sebastian Ingrosso.
Casting a spell that transforms us beyond the limits of our understanding. Raya is proud to present a spectacle that transcends the ordinary and invites you to dance among the stars together with Dimitri Vegas and Like Mike.
Ja cię kręcę jak z takiej kamery, wiecie jakiej? Podpowiedzcie mi, jak ta kamera się nazywa? Na podczerwień? Nie. Noktowizor? Jest coś takiego?
Tak, ale
Mniejsza z tym. Chciałam zabłysnąć tutaj wiedzą fizyczno, wideograficzną.
na noktowizorze chyba widzisz na zielono.
Ale ja widzę trochę na zielono. Aha, bo tu jest czerwono, a ja na zielono, bo ja moje okulary. To jest, kochani, znak, że zdziadziałam. Mówię do Kamila, oglądamy tam te światełka, pięknie, wszystko ładnie, kolorowo. Ja mówię, jejku, fajnie to wygląda, ale od <laughs> tego można dostać epilepsji. Mówię do Kamila, to znak, że się dzieje po prostu. I tak potwierdził to, że to było takie typowe, to były typowe słowa dziada. I wiecie, co do mnie dotarło? Że ja nigdy nie byłam dziadem. Bo jestem dziadem całe życie. W sensie zdziadziała jestem całe życie. Całe życie jestem stara. I o tym właśnie w pierwszej kolejności pomyślałam, że muszę koniecznie moje okularki wziąć, blokujące światło niebieskie. Się nie wyśpię i miałam rację. Wiecie, o której jutro wszystko się zaczyna tutaj dziać? O 9:00. O 9:00 jest śniadanie, a kończy się impreza. No to granie muzyczne o 2:00. Czyli wracasz pół godziny, 2,5. Jezu, to już jest wyższa matematyka. No to pół godziny na kąpiel, ogarnięcie, to jest trzecia. I musisz wstać o 8:00, żeby na 9:00 się ogarnąć. Jeżeli ktoś się tak szybko ogarnie, jeżeli jakiś taki festiwalowy make-up, coś tam, to wiadomo dłużej. Więc ile to jest godzin snu? 5. I my tak właśnie na tym letnim tak było. Nawet wtedy było mniej, no. Tu jest właśnie bliżej, a tam strasznie długo się szło w ogóle z powrotem do autokaru. Czy nie każdy dotarł, czekaliśmy, no tam było strasznie mało snu. I słuchajcie, zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić i wróciliśmy do łóżeczka. I teraz po prostu jak te dwa dziady siedzimy, czekamy, aż nas nogi przestaną piec, tak nam spuchły po prostu, mamy takie gicze normalnie jak takie ludziki Michelin. Michelin? O, akurat we Francji jesteśmy, to w sam raz. Nie wiem, czy to jest francuski. Ludzik Michelin jest francuski? Tak brzmi, jakby był, nie? A po co ja na dwie? Aha, bo stopy takie mamy, no. I jak mi już zejdzie ta opuchlizna chociaż trochę, że będę mogła ustać bez bólu i krzywienia się, jakbym stała na szkle, to pójdę zmyć ten makijaż, który sobie zrobiłam, czyli pomalowałam sobie rzęsy. Nie wiem, gówno tu będzie teraz widać. No mniejsza z tym. I będę spała maksymalną już czasu, jak się da. A słyszycie w ogóle? Słuchajcie, na pewno słychać, nie? Upcy, upcy w tle. Pokażę wam w ogóle Kamil mi pokazał palcem znak Voldemorta na niebie. Patrzcie. Voldemort wrócił. Widzicie to? Jest wśród nas. Śmierciożercy są na powrót aktywni. Albo to jest to dziecko Voldemorta. Mówię do Kamila, że wyślę babci pocztówkę. W sensie pocztówkę. Wyślę babci zdjęcie moje, bo moja babcia na Facebooku też się aktywnie udziela na Messengerze. Z tej sceny takiej czerwonej ze światłami i napiszę pozdrowienia z Alp. Moja babcia jest bardzo religijna. Ona by się zawał serca by dostała, jakby zobaczyła, jak ta scena wygląda. Graliście może w Baldur's Gate'a? Trójkę. To jest ta najnowsza, nie? W trójkę. Ten klimat tej sceny totalnie mi się właśnie skojarzył z Baldur's Gate'em połączonym z klimatem takiej horrorowej opery, coś w tym stylu. Bardzo fajnie to wygląda. No i ten łeb wielki. Widzicie, jak prawdziwe dziady możemy teraz poleżeć w łóżku i na leżąco posłuchać tego upcy upcy. No już bez tych kolorowych światełek, ale słuchajcie, tak mnie oczy pieką, bo nosiłam dzisiaj okulary. Jak noszę okulary, to mnie dużo bardziej oczy pieką.
Młodzi to tam bawią, niech się za mnie pobawią.
<laughs> Nie.
Ja się kiedyś bawiłem za innych, teraz niech się inni bawią za mnie.
Kiedy ty się bawiłeś za innych?
O, kochana, jak ty jeszcze na chleb mówiłaś Pep w 63.
Ale ty jesteś ode mnie 5 miesięcy tylko młodszy.
A no właśnie.
Starszy.
A ile żem przez te 5 miesięcy się nabawił, to moje. Opinię pole.
Ty masz poważne zaburzenia psychiczne. Dobra, zebrałam manę, dodaliście mi sił, dodaliście mi motywacji, zmywamy, zakładamy piżamkę. Wyrko! Nie mam nawet was gdzie tutaj postawić, żebyście mi towarzyszyli w tym cudownym procesie. Będę was zabierać ze sobą do łóżka. Zobaczcie, wydaje mi się, że jeszcze musimy popracować trochę nad relacją, żebyśmy doszli do takiego momentu. Ciul z moimi, słuchajcie, stylówkami, które sobie wymyślałam, bo założyłam dres, którego w ogóle nie było w planie i Kamila Golf. I jutro zamierzam tak samo być, nie? Piszcie, czy fajnie, że Wikusia was tu zebrała ze sobą, czy nie fajnie, czy byście chcieli tu być, czy byście nie chcieli, czy wam wszystko jedno. Jesteście tu po prostu dla ultra śmiesznych żartów, mądrości życiowych. Wiecie co? Ja myślę, że jakbym była chłopem, to bym mogła na księdza pójść, bo gadane to mam jak ksiądz. Gada, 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 już powinien dawno skończyć, nie kończy. Kto tak jeszcze robi? Dla kogo to jest jeszcze charakterystyczne? Że tak gada, gada, już mógłby skończyć, a nie kończy. No nie, no ja wiem, że dla mnie, ale oprócz mnie, kto jeszcze? To już jest taka godzina, że mi do głowy nie przyjdzie. Dobra, już wszystko na dzisiaj, na razie, pa!